Czy trudno było Ci się całować w aparacie? Przeszkadzało Ci to w tej czynności, czy nie? Wiedziałam, że takie pytanie się pojawi. Oskar też nigdy nie narzekał, także... <laughs> Cześć wszystkim, ja jestem Ola i dzisiaj zapraszam Was na już długo wyczekiwany film o aparacie. Długo Wy na niego czekaliście i ja na jego nagranie, bo nagrywam go w moim ostatnim dniu noszenia aparatu na zęby. Natomiast jeżeli chcecie jako pierwsi zobaczyć mnie bez aparatów, to koniecznie w tym momencie dodajcie mnie na Snapie. Także w dzisiejszym filmie odpowiem na Wasze pytania i powiem wszystko, co tylko będę mogła na temat aparatu, bo wiem, że dużo z Was ten temat interesuje, także zapraszam. <laughs> Oczywiście wszystko, co powiem w tym filmie, jest oparte na tym, jak to wyglądało u mnie, na moich doświadczeniach i odczuciach, także w zależności od wady, od ortodonty i po prostu od Was te rzeczy mogą się minimalnie różnić, natomiast myślę, że większość, co tutaj powiem, będzie zgodna z innymi posiadaczami aparatów. Tak mi się wydaje. Także cofnijmy się do samego, samego początku. Ci z Was, którzy śledzą mnie od początków mojego kanału, czyli od ponad roku, pamiętają mnie bez aparatu. I dużo z Was mnie pytało, czemu założyłam aparat, skoro miałam zęby proste. Owszem, ja od zawsze miałam zęby dosyć proste, natomiast około półtora roku temu rozjechały mi się jedynki, miałam taką przerwę między tymi jedynkami, co bardzo mi się nie podobało i ja ogólnie nigdy nie lubiłam moich zębów, ponieważ one były zawsze takie malutkie i takie dziecinne. Nie wiem, zęby mogą być w ogóle dziecinne, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. W sumie aparat nosiłam niecałe 13 miesięcy, no czyli w zaokrągleniu 12 miesięcy, czyli równy rok. Pamiętam, że na moją pierwszą wizytę do ortodonty poszłam chyba 3 albo 5 stycznia rok temu. No i na pierwszej wizycie obejrzano moje zęby, stwierdzono wadę, zrobiono mi zdjęcia rentgenowskie oraz taki wycisk, czyli taki szkielet moich zębów. Kolejną wizytę miałam tydzień później, gdzie właśnie przedstawiono mi ten plan leczenia, powiedziano mi, jak będzie wyglądało moje leczenie i założono mi na dole pomiędzy szóstką a siódemką i piątką a szóstką, czyli jakby dookoła dolnych szóstek takie fioletowe gumeczki, które miały mi jakby zrobić szpary między właśnie szóstkami, po to, aby potem pod aparat włożyć tam pierścienie. I pamiętam, że miałam te gumeczki założone na moje 15 urodziny i nie mogłam potem na urodzinach jeść pizzy, w sensie było mi bardzo ciężko jeść, ale było to do przeżycia. No i w sumie wyszło, że po 2 tygodniach od pierwszej wizyty, czyli 21 stycznia 2016 roku, założono mi aparat na zęby stały. W związku z moją wadą na początku miałam założony ten cały łuk dolny, natomiast na górze po lewej stronie miałam tylko taki wyciąg, bo najpierw musieli mi te zęby wszystkie przesunąć troszeczkę w moją lewą stronę, Żeby potem je ładnie domknąć i żeby buzia mi się równo zamykała. Moim problemem nadal jest to, że właśnie chyba z lewej strony, tak mi się wydaje, że to z lewej strony, możecie to często zauważyć na moich filmach, że w ogóle ja nierówno otwieram buzię. Jakiś nerw mi nie pracuje, czy mięsień, czy o co chodzi, ale po prostu ja często krzywo otwieram buzię, ale ciężko jest znaleźć człowieka, który ma wszystko idealnie symetryczne i równiusio otwiera buzię. Ja tego nie mam, natomiast aparat i tak bardzo dużo to u mnie skorygował, że to takie dziwne otwieranie buzi jest już u mnie rzadsze, a było zdecydowanie częstsze, zwłaszcza jeżeli spojrzycie na moje stare filmy. No i właśnie nieco ponad rok temu założono mi aparat. Samo zakładanie aparatu kompletnie nie boli, trwa około godziny. Wygląda to tak, że do buzi wkładany jest Wam taki rozpychacz, który Wam odchyla wargi tak, żeby było widać wszystkie dziąsła, zęby i całą zawartość Waszej jamy ustnej. I po kolei zęby są, oczywiście do całego leczenia ortodontycznego nie można mieć żadnych dziur w zębach, żadnych próchnic, chorych zębów, wszystko musi być idealnie zdrowe i wtedy wasze zęby są wytrawiane takim niedobrym płynem, który po prostu zwiększa przyczepność potem zamków, nakładany jest klej, odmierzane są równiusio takim ołóweczkiem zamki, są przyklejane zamki, wkładany drut. No i oczywiście te kolorowe gumeczki. Też dużo pytaliście o to, jakie gumki ja polecam, więc w sumie to zależy od Was, jakie kolory lubicie i w ogóle ja brałam zazwyczaj niebieskie albo granatowe, raz miałam różowe, morelowe, fioletowe. I powiem Wam, że do maja strasznie nie lubiłam mojego aparatu, przez to, że właśnie miałam ten wyciąg i musiałam nosić takie gumeczki, które już Wam pokazuję. Czyli w takich woreczkach dostawałam takie gumeczki, tutaj akurat mam te, które noszę już teraz. Natomiast wcześniej dostawałam właśnie o takie. I to wygląda tak, że po prostu macie tutaj taki aplikator i w ogóle ja tego na początku założyć nie potrafiłam. I nosiłam to właśnie tylko po jednej stronie, bo miałam ten wyciąg i właśnie przez to, że patrzcie, jakie te gumeczki są małe, pewnie nawet nie widzicie. I ona w ogóle jest tak mało rozciągliwa, a ja musiałam sobie nią spiąć górne zęby z dolnymi i to bardzo mnie ciągnęło. Musiałam to nosić w ciągu dnia i całą noc i bolało mnie to, nie ukrywam. Także gdzieś do maja, czerwca moje zęby wyglądały okropnie, bo z tej jednej małej szpary między jedynkami zrobiły mi się takie trzy ogromne tu z boku i nie wyglądałam dobrze. W ogóle ból po założeniu aparatu jest tragiczny. Pamiętam, że właśnie po założeniu tego aparatu w styczniu na następny dzień po lekcjach, to był piątek, nagrywałyśmy z Pauliną Nie marnuj życia 2 i byłyśmy na polach, te zęby mnie bolały, obcierały, w ogóle język mnie bolał od tych założonych pierścieni, tutaj mi wszystko krwawiło, wszystko mnie bolało, krwawiły mi tu kąciki, ponieważ no była zima i jak u ortodonty przez godzinę siedziałam z tym otwieraczem buzi, to po prostu potem mi te usta popękały, więc chodziłam cała zakrwawiona cały dzień, jeszcze wróciłam do domu wieczorem, byłam głodna, zmęczona, po prostu stwierdziłam, Mamo, na co ja się zdecydowałam? Nie chcę tego aparatu, to boli. Ja nie wiem, jak ludzie w tym wytrzymują, jak ja mam wytrzymać w tym co najmniej rok, a początkowo miałam ten aparat nosić 2 lata. Natomiast co zrobiłam, że trwało u mnie to tak szybko, po prostu regularnie nosiłam te gumy, które mi przepisywał pan doktor i dzięki temu po roku mogę ten aparat już ściągnąć. Także przez pierwsze kilka dni noszenia aparatu, u mnie to było około 5-6 dni, jadłam same miękkie rzeczy. Ogólnie przez całe noszenie aparatu niby nie powinno się jeść jabłek, jakichś takich twardych rzeczy, żuć gumy, ale wiadomo, że potem mało kto się do tego stosuje. No i właśnie jak mnie bolały te zęby, to co robiłam? Przede wszystkim brałam jakieś ibumy i tak dalej, ale potem stwierdziłam, że to bez sensu. I potem właśnie od mojego ortodonty dostałam takie różne sprzęty. Przede wszystkim dostałam taką małą maść, której teraz już nie mogę znaleźć, no bo po prostu już tego nie używam. Która jest taka miętowa, chłodząca i po prostu sobie smarowałam dziąsła czy w środku od wewnątrz usta i która jakby zamrażała mi to i dzięki temu mnie przez kilka minut nie bolało. Dostałam oczywiście ten słynny wosk, ale u mnie to kompletnie nie działało, ponieważ to się odklejało i zamiast tego używałam czegoś takiego, to jest taka strzykawka, w której mamy takie dwie pasty i po prostu wyciskamy sobie trochę tej pasty, mieszamy te dwie substancje i nakładamy na zęby i to zastyga, bo ten wosk po prostu odpada, od ciepła się rozpuszcza, a to zastygało i aż do wieczornego mycia zębów mi na tych zębach siedziało i sprawiało, że nic mnie nie obcierało. Po około 5 miesiącach, gdy założono mi ten górny aparat, już mi tak wszystko nie krwawiło, bo już no nie było tak zimno i już byłam nauczona, jak się z tym wszystkim obchodzić, natomiast zakładanie góry bolało mnie trochę bardziej. Jakby ktoś był ciekawy, to tak wyglądają te gumeczki, co się zakłada na każdy zamek, są takie malutkie i to się odczepia i tam ortodonta to zakłada, tego samemu się zmienić nie da. Często jak robię gdzieś tam jakieś wam live na Instagramie, to często pytacie właśnie, co to są za gumeczki, co mam na zębach, więc one służą właśnie do przesuwania zębów i dopasowywania góry do dołu. Ja aktualnie już mam te takie najfajniejsze tak naprawdę i ja je noszę na noc. Patrzcie, jakie one są rozciągliwe, ale nie noszę ich ząb na ząb, tylko zawijam je na 6 zębów, 3 górne, 3 dolne i robię sobie taki krzyżyk, że dół, góra, dół, góra, dół, góra. I sobie to noszę w nocy i to właśnie noszę już teraz w ostatnim miesiącu mojego noszenia aparatu po to, żeby te górne zęby do dolnych mi dobrze się dopasowały. Jedyne, co jest śmieszne w tych gumeczkach, to to, że zwłaszcza teraz jak zakładam tak, że nie jeden ząb o jeden, tylko na 6 zębów, to to, że jak zakładam przy lustrze, to z tego chlapie ślina i zawsze potem całe lustro jest w tym i trzeba to czyścić. Też na ostatniej wizycie właśnie miesiąc przed ściągnięciem aparatu na dolne zęby od spodu przyklejono mi taki łuk, który w dotyku jest jak takie Śliskie kuleczki i to już jest ten aparat retencyjny, który już będę miała przez następne kilka, może nawet kilkanaście lat, który będzie mi utrzymywał tą robotę aparatu stałego. Zawsze jest tak, że po tych wizytach, gdzie wymieniali mi ten drut i ten aparat mi skręcali, zawsze ten 2-3 dni te zęby trochę pobolewały, starałam się jeść na przykład chleb bez skórek i tak dalej, ale potem przez tak naprawdę 90% dni w miesiącu kompletnie nie ma z tym problemu, nic nie boli, wszystko mogę jeść, żuć gumy, pić kole, chociaż też tej rzeczy nie powinno robić, ale takie jest życie. I naprawdę ten aparat jakoś bardzo życia nie utrudnia, poza tym, że często gdzieś tam po jedzeniu coś zostaje w zębach i to jest chyba normalne i każdy, kto nosi aparat, to zna, że po każdym jedzeniu jest po prostu taki research wszystkich zębów i językiem jeżdżeniem między każdym zamkiem, czy nic tam przypadkiem nie zostało. Jeżeli chodzi o częstotliwość wizyt, to tylko zależy od waszego ortodonty. Ja zazwyczaj chodziłam co 4-5 tygodni, czasami co 8, jeżeli miałam założone jakieś mocniejsze druty. Jeżeli chodzi o cenę, bo to Was pewnie najbardziej interesuje, w tym temacie nie powiem Wam nic, ponieważ cena zależy już indywidualnie od Waszego ortodonty. Natomiast cena samego jednego łuku aparatu to jest w granicach tak mniej więcej od 1500 do 2000 zł i każda wizyta też kosztuje około 100-200 zł. Także no na pewno wydatek mały to nie jest, ale sami zobaczcie po tych zdjęciach, czy no nie warto mieć pięknego uśmiechu. Jest to coś, co się robi raz na całe życie. Zadaliście mi też kilka pytań, także teraz na nie odpowiem. Pierwsze to, czy nie denerwuje mnie, jak wszystko mi wchodzi w zęby. Na początku bardzo mnie to denerwowało, natomiast jest to kwestia przyzwyczajenia się i potem nawet lubiłam tak gdzieś tam językiem sobie sprawdzać między tymi zamkami, czy coś tam nie zostało. <laughs> Wiem, dziwne, ale tak jest. Czy często spadały mi zamki? Co robiłam w takiej sytuacji? Czasami mi odpadały, na przykład jak jadłam tosty czy coś takiego, raz też w szkole gryzłam długopis i sobie wyłamałam jeden zamek. Najśmieszniejszą sytuację to właśnie jak miałam takie o mocne te gumy, takie nierozciągliwe i raz sobie siedziałam i nagrywałam snapa tam chyba do Pauli i ziewałam na tym snapie i miałam nagrane na snapie, aż teraz żałuję, że go nie zapisałam. Jak za mocno otworzyłam buzię ziewając i ten wyciąg, ta guma mi wyrwała zamek. Wtedy po prostu dzwoniłam do ortodonty i umawiałam się na następny dzień na doklejenie tego zamku. Czy od samego początku podobało Ci się, jak wyglądałaś w aparacie? Tak, mega. Mi się ogólnie zawsze podobały aparaty na zębach, dlatego mega się cieszyłam, że potem taki aparat sama nosiłam. Na początku jest to takie dziwne uczucie, bo macie wrażenie, jakby coś Wam urosło po prostu na tych zębach, natomiast samo noszenie aparatu dla mnie było bardzo przyjemne i bardzo się sobie zawsze podobałam w aparacie, ale nie ukrywam, że już się nie mogę doczekać jutra, aż go po prostu ściągnę, no bo po prostu już mam dość, już się nanosiłam tego aparatu, ale ogólnie samo noszenie aparatu bardzo mi się podobało i drugi raz na pewno bym też założyła, mimo że to trochę bolało i no wiadomo, wymaga to poświęceń, ale naprawdę noszenie aparatu jest dla mnie super i mega się sobie w tym aparacie podobałam i podobam. Czy czasami były momenty, gdy najchętniej bym go po prostu zdjęła i rzuciła? Tak, zdecydowanie, jak te zęby bolały, Obcierały, leciała krew, to po prostu miałam ochotę wyrwać sobie te wszystkie zamki i powiedzieć nie, ja kończę leczenie. Czy aparat na początku przeszkadzał Ci w codziennym życiu, na przykład mówienie, jedzenie i tym podobne? Tak, na początku było to dosyć kłopotliwe, też trzeba się nauczyć z tym mówić, bo mówi się troszeczkę niewyraźniej, natomiast jest to kwestia dosłownie tygodnia, żeby wszystko było po staremu. Czy trudno było Ci się całować w aparacie? Przeszkadzało Ci to w tej czynności, czy nie? Widziałam, że takie pytanie się pojawi, na to odpowiedź znajdziecie w boyfriend tagu, który już niedługo. Natomiast szczerze mówiąc już nie pamiętam, jak to było się całować bez aparatu. Ale nie, wszyscy tak mówią, że to jest takie ciężkie, a dużej różnicy nie ma. Oskar też nigdy nie narzekał, także... <laughs> I co, to chyba tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film okazał się przydatny i dowiedzieliście się z niego wszystkiego o aparacie. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zostawcie w komentarzu. I zapraszam Was na mój kanał już za kilka dni, gdzie będziecie mogli mnie zobaczyć bez aparatu. Także do zobaczenia i cześć!
I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain.